Okej, moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jak zwykle jestem z mistrzem Jarosławem.
Cześć.
Moi drodzy, dziś chcielibyśmy Wam zaprezentować technikę obronną przed takimi cepami, przed uderzeniami weselnymi. Moi drodzy, wbrew pozorom nie jest to proste do obronienia uderzenie. I jeszcze pod warunkiem, że idzie ich kilka, napastnik pochyli się, zamknie oczy i tam nawija swoje uderzenia. Wbrew pozorom jest to ciężkie do obrony, no ale oczywiście w Systema mamy na to sposób. Moi drodzy, zapraszam. Moi drodzy, i sytuacja wygląda następująco, że nasz napastnik e, okazał się nietechnicznym człowiekiem, czyli nie będzie z nami boksował, nie będzie skakał, nie będzie punktował. Postanowił pochylić głowę w dół, żeby przypadkiem nie zebrać, czoło do przodu i za uderzeniami. Zobacz, tam cokolwiek może przejść. On nie celuje, on nie patrzy, żeby uderzyć punktowo, żeby pyknąć, tak? Nie. On po prostu patrzy, jak siądzie tu, to tu, jak tu, to tu, jak tu, to tu. Zobacz, jak uderzy pięścią, to pięścią, jak ręką, to ręką. On się pochyla i nawala do przodu. Myślisz, że to tak prosto? No nie, moi drodzy, nie jest to proste do obrony. Spójrzcie, jeżeli idzie taki cep, staram się wejść pod rękę. Zobacz, pod tego cepa albo pod pierwszego, no ale pod pierwszego zazwyczaj nie dasz rady, więc musisz się wstroić w to. Zobacz, czyli musisz iść pod albo tu i pod, czyli musisz zrobić, zobacz, ta, nie możesz, nie możesz się odsuwać. Zobacz, jak ja zacznę odchodzić do tyłu, to kiedyś mnie w końcu dogoni. Jeśli, jeśli, zobacz, chcesz zrobić to w sposób niekolizyjny, musisz wchodzić pod pachę. Zobaczcie, powoli, mistrz Jarosławie. Drugi cep, hop, widzisz? Musisz wejść pod pachę. Tu, jak masz kontakt i kontrolę, wystarczy, że popatrz, lekko wejdziesz i złapiesz kontrolę. Zobaczcie, tu kontrola jest na tyle, że można napastnika podnieść i kontrolować. Spójrzcie, czyli raz, dwa, idę pod pachę, zobaczcie, tu. I w tym momencie mogę zajść za plecy i wykonać technikę.
Ok, moi drodzy, jeśli jesteście na YouTube, to nic się dla Was nie zmienia. Oczywiście e, łapeczka, oczywiście subskrypcja. No, moi drodzy, mamy już powyżej dziesięciu tysięcy subskrypcji. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję, bo to przecież Wasza zasługa, że mamy te dziesięć tysięcy subskrypcji. Oczywiście idziemy po sto tysięcy subskrypcji. Podobno jakiś przycisk się dostaje, będziemy go przyciskać. Moi drodzy, e, jak obronić się przed uderzeniami, czyli takimi cepami, czyli napastnikiem, który pochylił się do przodu i, i ładuje, i ładuje. <laughs> Najrozsądniej będzie wykorzystać nogę. Moi drodzy, jeżeli ktoś wpada, idzie w ciebie, od razu skopa. Czyli, moi drodzy, nie kopiemy majgeri takiego, chociaż jak dobrze kopiesz, jak dobrze kopiesz, to kopnij majgeri. O, może tak. Czyli jak dobrze kopiesz, kopnij majgeri. Ale jeżeli niezbyt dobrze kopiesz, po prostu całą stopą postaraj się dotknąć, dotknąć, no, dotknąć, przeładować go w bebek, czyli jak idzie, hop, ta. I teraz popatrz, nie, nie, nie specjalnie się na to naciągaj, nie specjalnie chciej kopnąć, tak jak stoisz, hop, kopnij. Moi drodzy, jeżeli macie nerwy z żelaza, to możecie również podpuścić gościa, żeby podszedł jeszcze bliżej, tak, i tu wysadzić mu podbródka. Zobaczcie, idzie takie cepy, raz, dwa, tu, czyli ręce ciasno i odchyl się i w drugi wejdź z podbródkiem. Oczywiście można też kopać yy, ushiro, tak, czyli widzę, że gość napiernicza, no to, no to ja też, nie? Tam się spotkamy. Zobaczymy, czy siła obrotowa jest silniejsza od siły posuwistej jego. Moi drodzy, jeśli nie chcesz kopać, jeśli nie umiesz za bardzo walczyć, zobacz. Złóż tak ręce. Raz, dwa, trzy. Spójrz. Na cepy, na takie cepy typowe, o, zobacz. Łatwo jest złożyć ręce, ta, i zobacz, i rozbijać to, iść. Moi drodzy, to są proste metody. Proste metody, które ty powinieneś umieć, jeśli chcesz się umieć obronić. Zobacz, jeżeli nie umiesz kopnąć z obrotu, nie umiesz, nie, nie umiesz kopać, albo nie chcesz kopać, to zobacz, jeśli idą cepy, ręce i, i wchodź w to. Czyli nie bój się tego ataku, bo kiedyś cię dogoni. Po prostu, jeżeli idzie raz, dwa, złóż ręce, tak, zobacz, zakryj głowę, raz, dwa, trzy. No jeszcze oczywiście standardowo, moi drodzy, raz, dwa, trzy, stań mu na nogę, kroczę, kroczę i tak dalej.
Moi drodzy, no, pamiętajcie, cepy to jest bardzo problematyczne uderzenie pod jednym warunkiem, no, że nie wiecie, jak się obronić. Jak wiecie, jak się obronić, będzie ono dla was proste. Dajcie lajka, zasubskrybujcie. No, dzięki mistrzu.
Dzięki.
Dzięki i do zobaczenia.